Mędrcze ze szczytu góry, zdradź mi tajemnicę wszechświata, urodzenie się w Warszawie nie czyni cię lepszym od przyjezdnych. Kiedy dziewczyna tak się w tobie zakochała, że urodziła ci syna już po paru miesiącach znajomości. Słowa potrafią ranić bardziej niż nóż, jutro do pracy. Ludzi można z grubsza podzielić na dwie kategorie, miłośników kotów i osoby poszkodowane przez los. Mój syn miał dobre świadectwo, powiedzieliśmy mu, że może dostać prezent, wybrał mega paczkę boczku, teraz wiem na pewno, że jest mój. Tak blisko jestem, żeby rzucić wszystko i pojechać w Bieszczady. Kiedy w pracy poprosili cię, żebyś przeszkolił nowego pracownika. Czym tam chrupiesz? Znowu chipsy żresz. Moja siostra w domu, moja siostra w miejscu publicznym. Kiedy ustawiam budzik. Tak działa, przepraszam. Nie każde zaproszenie do znajomych to zaproszenie do znajomych, niektóre to kamery monitorujące. Ziom, czy ty właśnie wysłałeś mi dwadzieścia memów w ciągu ostatnich piętnastu minut? Ja? Co to oznacza? Masz trzy życzenia. On nigdy tak nie powiedziałem, ja. Mózg zrób to, ja, ale po co? Mózg po prostu to zrób. Jaki piękny dzień, choć nie taki piękny jak ja. Challenge napisz w komentarzu, jak nazywa się ten przystojniak. A teraz kopśnij lajka, byczku. Gdy opuszczasz sklep po tym, jak nic nie kupiłeś, zachowuj się normalnie, nic złego nie zrobiłeś. Czy możesz być poważna chociaż przez sekundę? Ja? Kiedy z kimś rozmawiasz i on mówi nie słyszę cię, a czy teraz mnie słyszysz? Kiedy przyjaciółka zadzwoni tylko na chwilę, a rozmawiasz z nią już ponad dwie godziny. Najlepszy moment dnia. Szczęście to świadomość, że nie musisz ustawiać budzika na następny dzień. Pilnuję, żeby właściciel bezpiecznie wypłacił pieniądze. Warszawa, przytulna kawalerka dwa tysiące czterysta złotych miesięcznie. Mamy takie są, przyszedł list do ciebie. Jak dziewczyny myślą, że makijaż działa. Kiedy kupujesz powerbanka na Ali i twój telefon zaczyna go ładować. Kiedy babcia cię kocha, ale wie, że nie oddajesz pojemników. Rekruter, więc dlaczego powinniśmy cię zatrudnić? Ja, bo szukacie pracownika.
Kiedy wiesz, że nie chcesz gdzieś iść, ale nie chcesz też odmawiać, jeszcze dam znać. Moje AirPods, jakość dźwięku doprowadza do łez. Ja za każdym razem, kiedy skończę oglądać serial, lecę na Instagram, żeby zacząć obserwować aktorów. Sprzedawca pomóc panu w wyborze? Ja nie, dziękuję, sprzedawca. Kiedy piszesz komuś, jeszcze dam znać. Podsumowując, nie przyjdę. Pieniądze nigdy nie przyniosą ci szczęścia, ja w dzień wypłaty. Kiedy ktoś łaskocze mnie po szyi. Jaka piosenka wywołuje u ciebie taki stan? Kiedy gra się zacięła, a grałeś kilka godzin bez zapisywania. Kiedy masz dwadzieścia trzy lata i ktoś zapuka do drzwi, nie ma nikogo dorosłego. Ta jedna osoba, która zawsze jest gotowa ci pomóc, każdego dnia, o każdej godzinie i w każdej sytuacji. Kiedy jest spokój w życiu i wszystko się układa, ja. Powiedziałam mu, że nie lubię kwiatów, więc przyniósł mi bukiet nuggetsów z kurczaka. Kiedy panicznie boisz się pająków, więc wzywasz na pomoc eksperta. Kaloryfer z epoki wiktoriańskiej ze specjalną półką na chleb, aby był cały czas ciepły, człowiek, który to wymyślił, jest geniuszem. No to powiedz, co cię dziś zdenerwowało, ja. Ja przez cały dzień, również jak gdy pojawi się nowy odcinek na kanale Dzienna Dawka Memów. No i niech sobie kontroluje samoloty. Kiedy prosisz tatę o dwadzieścia złotych. Śpiewam piosenkę obcojęzyczną, wymyślam dużo nowych słów, śpiewam tak, jak powinno być. Udało się. Ja jak to robisz, dziewczyna, co robię? Ja, że jesteś taka piękna, ona, ja. Chciałem kupić owoce, ale sprzedawcy się trochę przysnęło. Kupowanie prezentów jest trudne, możesz po prostu zapytać, co chce, co byś chciała? Niespodziankę. Kiedy jeszcze nie wypiłaś kawy, a ktoś zaczyna coś gadać. Kiedy egzaminator powie stop, odłóżcie długopisy, a ty masz jeszcze wiedzę na co najmniej trzydzieści minut pisania. O, o, pizza. Koty takie są. Angielski w mojej głowie, angielski, którym się posługuję.
Mózg zjedz całą pizzę, żołądek błaga mnie, ja jem całą pizzę, żołądek boli, ja źle się czuję, mózg zjedz deser, ja okej, żołądek dobry Boże. Co podać? Wodę, wiesz co mnie wkurza? Ptaki. Mój siostrzeniec narysował mnie, jak trzymam się z kebabem za ręce, nigdy nie czułem się tak zrozumiany. Kiedy specjalnie zerwiesz z laską kilka dni przed walentynkami. Kiedy nie ma żadnego zwierzątka na imprezie i musisz rozmawiać z ludźmi. Wreszcie weekend, w końcu mogę trochę odpocząć, ja w weekend. Wygodna kanapa. Kiedy nie wiesz, o co chodzi w memie, ale ktoś wyjaśni w komentarzu. Kiedy ona powie, że lubi wysportowanych mężczyzn. Pięknie pachniesz, zawsze wyczuje ode mnie alkohol. Pierwsza zasada podziemnego kręgu, nigdy nie mów mamie, że się nudzisz. Konsolowcy trzydzieści F P S to nie tak źle, pecetowcy, przepraszam, czy to jakiś chłopski żart, na który jestem zbyt bogaty, żeby go zrozumieć. Kiedy masz tego jednego specjalnego przyjaciela, który jest światłem twojego życia. Kiedy zapomnisz anulować po okresie próbnym i zje ci hajs z karty. Ubrać się ciepło, narzekać, że piździ. Nie ma nic lepszego, kiedy w pomieszczeniu pełnym ludzi pies podchodzi tylko do ciebie, ta super uczucie. Kiedy będąc samemu w domu odwalasz chore akcje i nagle usłyszysz klucz w drzwiach. Czuję, że muszę wziąć się za siebie, ale jak patrzę na tempo rozpadania się świata, to nie wiem, czy warto. Kiedy opowiadasz babci i dziadkowi o swojej pracy, a oni nie mają pojęcia, o co chodzi, ale i tak są dumni i cię wspierają. Facebook przypomina mi, że wydarzenie, którym byłam zainteresowana, właśnie się rozpoczęło, ja. Wiosenne deszcze, przybywajcie. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Zofia, menadżerka biura podróży, chcę odpocząć, jaki ma pan budżet? pięćset złotych, proszę odpoczywać. Dorosłość jest wtedy, gdy w sklepie, w którym często robisz zakupy, masz swojego znienawidzonego kasjera. Kiedy awansujesz, ale dostajesz to samo wynagrodzenie. Wielka szkoda, że nie wzięłaś portfela, to żarcie jest zajebiste. Kiedy pijesz drugą kawę dzisiaj, żeby cię pobudziła, a ona, oho, chyba nie dokończę dzisiejszej anegdoty. Kiedy jesteście dziesięć lat po ślubie i on wciąż źle oddycha. Co robiłaś w weekend? Jadłam, piłam, spałam i się martwiłam, że za dużo jem, piję i śpię. Żonaty od piętnastu lat, nigdy się nie kłóciłem.
Randkowanie za dziesięć lat. Ja przy drzwiach, na których jest wyraźnie napisane pchać. Polacy, kiedy widzą coś po czesku. Kobiecy podryw. Jego strata. Ja dwie minuty po powrocie z pracy do domu. Dawaj następny filmik, byczku.